S T S. Wspieramy polski sport.
Sobota, dziewiąty dzień lutego, no i kiedy w Polsce wszyscy rozgrzewają się emocjami związanymi z powrotem piłkarskiej ekstraklasy, my kontynuujemy pobyt w Finlandii na północy Europy w spokojnym, stonowanym, troszeczkę może depresyjnym Lahti. No ale dzisiaj na pewno nie będzie spokojnie. Dzisiaj konkurs drużynowy zaliczany do klasyfikacji generalnej Pucharu Narodów. Jest to też początek maratonu z konkursami drużynowymi tej zimy, ponieważ teraz już w każdy weekend aż do końca Pucharu Świata będziemy mieli zawody drużynowe. W piątek za tydzień Willingen, następnie w ramach Mistrzostw Świata, tam konkurs drużynowy mężczyzn, kobiet, a także mixed, a następnie drużynówka w Oslo na początek R O R, zmagania zespołowe w Vikersund przy okazji finału R O R, a następnie na koniec marca loty drużynowe w Planicy, na Letalnicy. No ale najpierw Salpausselkä, skocznia H S sto trzydzieści, arena ostatnich mistrzostw świata w dwa tysiące siedemnastym roku. To właśnie wtedy biało-czerwoni po raz pierwszy w historii sięgnęli po tytuł drużynowych mistrzów świata. No i również dzisiaj są faworytami do zwycięstwa. Tak uważają kibice, tak uważają dziennikarze, tak twierdzą również bukmacherzy S T S. Dają oni największe szanse biało-czerwonym. No a najgroźniejszymi rywalami ekipy Stefana Horngachera mogą być Austriacy, odzyskujący powolutku blask pod okiem nowego trenera Andreasa Feldera, który przejął tę ekipę wiosną. No i trzecią ekipę, którą typuje się dzisiaj do walki o szczyt podium, są Norwegowie. No ale z dużymi problemami dzisiaj rano wycofany ze składu został Daniel Andre Tande. Mistrz świata w lotach odczuwa jeszcze skutki wczorajszego upadku z serii treningowej. Norweg mocno kulał. Miał problemy do tego stopnia, że nawet czekając na autokar do hotelu usiadł na ziemi, na śniegu, ponieważ nie był w stanie ustać przy torbach ze sprzętem. No i dzisiejsze zawody to okazja do powiększenia przewagi w Pucharze Narodów nad Niemcami. Ci mają tutaj duże kłopoty z dalekim skakaniem. Nie ma Markusa Eisen-, Markusa Eisenbichlera. Nieźle wczoraj w kwalifikacjach wypadł Karl Geiger, ale reszta co najmniej przeciętnie. Łącznie na liście startowej mamy dziesięć ekip, a pogoda, taka jak zapowiadali meteorolodzy, wieje na szczęście z tego kierunku co wczoraj. No i potwierdziły to zmagania kombinatorów norweskich, kiedy wiatromierze notowały podmuchy od zera do około półtora metra na sekundę pod narty. Absolutnie nie przeszkadza to w skakaniu, ale może mieć to wpływ na wyniki, wyniki osiągane przez poszczególnych skoczków.
Temperatura jest dodatnia, jest kilka stopni powyżej zera. No i przez to pada deszcz, a nie śnieg. Jest trochę mgiełki. Na górze skoczni wieje naprawdę mocno, ale już na buli czy na dole ze skoku jest znacznie lepiej. Rekordzistą obiektu jest Johan Andre Forfang. Ten wynik to sto trzydzieści osiem metrów. No i czekamy na to, co wydarzy się dzisiaj na stadionie Salpausselkä w Lahti w Finlandii. Transmisja zawodów T V P jeden w Eurosporcie jeden. No i wyniki jak zawsze na łamach serwisu skijumping kropka p l. A nasz skład dzisiaj wygląda następująco. Rozpocznie Jakub Wolny, jako drugi skoczy Piotr Żyła, trzeci pokaże się Dawid Kubacki, a nasz zespół, nasz biało-czerwony team zamknie wicelider Pucharu Świata Kamil Stoch.